Cześć, witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o moim nowym nabytku, którym jest dodatkowy wodomierz do wody bezpowrotnie zużytej, czyli do podlewania ogródka. Moje obydwa wodomierze są litewskiej firmy Sensus. To modele Puls R F, które wyposażono w radiolinię do zdalnego odczytu. W tym roku, ponieważ był jakiś problem z tym odczytem, dostały takie dodatkowe moduły, które można powiesić nieco wyżej, jeżeli na przykład wodomierz jest usytuowany w piwnicy czy za jakimiś przeszkodami utrudniającymi odczyt. Jak przygotować miejsce do montażu dodatkowego wodomierza? Najlepiej, żeby umiejscowić go tam, gdzie odczyt zdalny będzie dobry, to znaczy nie będzie jakichś przeszkód. Ja mam umieszczony swój wodomierz w kotłowni. Odczyt inkasent dokonuje z drogi, która jest w pobliżu. Zasięg takiego wodomierza to jest bodajże około dwieście do trzystu metrów. No jeżeli go wsadzimy pod ziemię, gdzieś do jakiejś studzienki czy, czy jakiejś piwnicy, odczyt drastycznie maleje, bo w skrajnych przypadkach może nawet dojść do dwudziestu metrów. Mój wodomierz jest, tak jak wspomniałem wcześniej, wyposażony w taki dodatkowy moduł, który można umieścić gdzieś wyżej, co ułatwi odczyt. Sama instalacja wygląda następująco. Wejście wody mam umieszczone od góry. Tu mam umieszczony zawór odcinający przyłącze wody w ogrodzie. Na dole mam jeszcze dodatkowy zawór, dzięki którym mogę zamknąć ujęcie wody, nie wyłączając oczywiście w całym budynku i na przykład dokonać serwisu wodomierza czy wymiany, która następuje co pięć lat. Niżej mam taki zawór spustowy, gdzie na zimę mogę sobie przedmuchać instalację w ogrodzie, żeby jakieś resztki wody nie zostały. Teraz opowiem Wam o kosztach całej instalacji. Więc tak, zmusiło mnie przede wszystkim to, że miesiąc kwiecień, w którym zakładałem mój ogródek, czyli sadziłem trawę na powierzchni około siedmiuset metrów, sadziłem rośliny, był na tyle suchy, że podlewanie tego Wszystkiego, co posadziłem, kosztowało mnie trzysta trzydzieści złotych, z czego około sto osiemdziesiąt złotych poszło na, na odpływ wody do kanalizacji. Czyli gdybym miał ten wodomierz wcześniej, zapłaciłbym rachunek o te sto osiemdziesiąt złotych mniejszy. Koszt przyłączenia samego wodomierza jest następujący. Pierwszą rzeczą to oczywiście warunki techniczne, za które zapłaciłem sześćdziesiąt złotych. Potem następuje podpisanie zlecenia na montaż. Ja to zrobiłem u mnie w wodociągach. Przyjeżdża ekipa, jeżeli wszystko jest przygotowane, to montaż trwa dosłownie chwilę. Jeżeli nie ma miejsca przygotowanego do wodomierza, to oczywiście oni to zrobią. U mnie całość praktycznie zamknęła się tylko i wyłącznie w czynności polegającej na przykręceniu wodomierza, ponieważ miałem już instalację przygotowaną, za co zapłaciłem łącznie z wodomierzem trzysta trzydzieści złotych. Wodomierz do wody bezpowrotnie zużytej, czyli do podlewania ogródka, posiada legalizację na pięć lat. Wiąże się to niestety z kosztem, ponieważ co pięć lat będę musiał ponosić koszt wymiany wodomierza, czyli około dwieście dwadzieścia złotych. Nie ma to miejsca przy wodomierzu głównym, który służy także do rozliczeń zużycia ścieków. I ten wodomierz jest po prostu wymieniany gratisowo. Wodomierz wyposażony w radiolinię umożliwia również odczyt manualny. Wystarczy podnieść klapkę, jest wtedy dostęp do licznika, gdzie wzrokowo możemy szczytać stan i zadzwonić do wodociągów i podać go. Ponadto jest możliwość przekręcenia głowicy, tak jak będzie najwygodniej do odczytu lub do montażu, ponieważ ten przewód nieco ogranicza możliwości montażowe. Trzeba też uwzględnić miejsce na zamontowanie tej głowicy do radiolinii, która no niekoniecznie musi być blisko wodomierza. Można ją umieścić praktycznie w dowolnym miejscu, jesteśmy tylko ograniczeni długością przewodu. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dodatkowy wodomierz. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście proszę o łapkę w górę. Abyście byli na bieżąco z moimi filmami, proszę o subskrypcję, a ja postaram się po przesłaniu kolejnego rachunku przedstawić w komentarzach, jak wyglądało pierwsze rozliczenie dodatkowego wodomierza. Dziękuję za uwagę.